Krótki film o namierzaniu. Nie wiem, czy dobrze robię, publikując ten odcinek, no ale już stało się. Temat jest bardzo drażliwy zarówno dla samych piratów pracujących w paśmie broadcastowym, jak i służb stojących na straży porządku w eterze. Zwłaszcza, że nie chciałem robić czystej teorii, tylko rzetelnie zobrazować cały proces na prawdziwym przykładzie. Mam nadzieję, że pirackie środowisko mnie nie znienawidzi, a widzowie nie będą mnie dodatkowo hejtować za jakość materiału, który starałem się nakręcić porządnie, ale ostatecznie zdecydowałem, że jednak wybluruję wszystko, co mogłoby być niekomfortowe dla któregokolwiek z piratów, w szczególności tego, którego przykładem się posłużyłem. Namierzanie stacji pirackich prowadzą powołane do tego służby wyposażone w bardzo nowoczesny i precyzyjny sprzęt. Nie znaczy to oczywiście, że radionamiaru skutkującego precyzyjną lokalizacją nadajnika nie można przeprowadzić w warunkach amatorskich. Krótkofalowcy prowadzą takie namiary i nawet organizują w tym zakresie zawody, które w żargonie nazywają polowaniem na lisa. Odcinek o namierzaniu piratów chciałem nakręcić już dawno i nawet dwukrotnie się już do tego zabierałem. Problemy techniczne spowodowały jednak, że materiały źródłowe nie nadawały się do wykorzystania. W sumie to może z nich też skorzystam, bo ostatecznie i tak większość będę blurować. Tu macie fragment przejazdu w okolicach miejsca, w którym udało mi się zlokalizować jedną ze stacji i było to przy pierwszym podejściu do tego odcinka. Dziś ten pirat już nie nadaje, mimo że od tamtej pory raz go słyszałem. Oczywiście nic więcej nie mogę powiedzieć. Natomiast efektem tego namiaru jest zdjęcie anteny, które wykorzystałem jako awatar. Widzicie je na kanale, na stronie pirackie kropka radio kropka f m i w innych social mediach. Tej anteny w tym miejscu już nie ma, a z samego awatara i tak nie sposób ustalić lokalizacji, więc wszystko jest ok. Chciałem zrobić film o prawdziwym namiarze stacji pirackiej, a nie pozorowane namierzanie nadajnika znanego z lokalizacji. Postanowiłem więc, że do trzech razy sztuka i podjąłem trzecią próbę. Szkoda tylko, że z wiadomych powodów cały materiał musiałem wyblurować, no ale nie robi się we własne gniazdo i tak mam pewne obawy, jak wszyscy zareagują na ten materiał. Wokół namierzania nielegalnych nadajników, zwłaszcza tych pracujących w zakresie broadcastowego U K F u, narosło wiele mitów, które chyba warto obalić. Ukrywanie anten, nadawanie z bardzo małą mocą, praca w weekendy lub nocami to wszystko obiegowo powtarzane legendy, które z prawdą nie mają nic wspólnego. Wbrew pozorom nadawanie z bardzo małą mocą sprawia, że namierzanie takiego nadajnika jest dużo prostsze niż stacji nadającej z dużą mocą.
Dla profesjonalnych służb nie ma to żadnego znaczenia, choć w warunkach amatorskich mała moc faktycznie pomaga w zlokalizowaniu stacji. Służby monitorują eter dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, niezależnie od dni wolnych, świąt, okresów urlopowych. Zareagować mogą zawsze. Dysponują też profesjonalnym sprzętem, którym się jednak tak bardzo nie chwalą, bo na oficjalnej stronie instytucji znajduje się galeria ze zdjęciami, które są bardziej archiwalne niż współczesne. Obecnie dysponują sprzętem znacznie nowocześniejszym, a ten dziś potrafi naprawdę wiele. Na zeszłorocznym M S P O, czyli trzydziestym pierwszym Międzynarodowym Salonie Przemysłu Obronnego, który odbył się w dniach piątego ósmego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego, pokazany był taki mobilny sprzęt do namierzania Rohde Schwarz P R dwieście. Zachęcam, żebyście sobie popatrzyli, co to potrafi. Oczywiście przeznaczony do wykorzystania moim zdaniem bardziej w warunkach W niż normalnych, ale robi wrażenie i pokazuje współczesne możliwości takiego sprzętu. Nie wiem, czy służby cywilne w Polsce tym dysponują, bo z jednej strony to nowość, z drugiej byłby to też lekki przerost formy nad potrzebami. W każdym razie możliwości radionamiernicze tego, czym dysponują służby, są zbliżone. Ja się posłużę oczywiście sprzętem bardzo amatorskim i wręcz prymitywnym, ale nawet przy użyciu takiego zaplecza namierzenie nadajnika jest dość proste. W tym odcinku zobaczycie materiał nagrany w czasie prawdziwego namierzania jednej z takich stacji pirackich, nadającej z lokalizacji znanej mi wcześniej jedynie z dokładnością do dzielnicy. Odpuściłem więc sobie pierwszy etap namierzania, w którym ustala się zgrubną lokalizację nadajnika. Oczywiście nie będę wymieniać nazwy tej pirackiej stacji. Materiał zmontowałem też tak, aby nie zdradzić miejsca nadawania, ani nawet nie przybliżyć go bardziej niż zdradza to sam prowadzący audycję. Nie zobaczycie przejazdu przez ulicę, przy której znajduje się nadajnik. Detekcję sygnału zobaczycie także w zupełnie innym miejscu niż faktycznie nastąpiła, a kadr z kamery samochodowej został ustawiony tak, aby nie było widać, gdzie faktycznie znajdowałem się podczas kręcenia materiału. Dane z G P S są prawdziwe, ale także nie są prawidłowo zsynchronizowane z poziomem odbieranego sygnału i obrazem z kamery. Na sam koniec zdecydowałem, że jeszcze wszystko dodatkowo wybluruję tam, gdzie mogłoby to być niekomfortowe dla kogokolwiek. Jak namierza się nadajnik? W zasadzie na początku należałoby za pomocą kilku pomiarów dokonanych za pomocą anten o charakterystyce kierunkowej ustalić zgrubnie miejsce, z którego odbywa się emisja. Profesjonalnie dalsze etapy namiaru także realizuje się w ten sposób, jednak w warunkach amatorskich można zrobić to inaczej.
Ja etap triangulacji pominąłem, bo z informacji podawanych na antenie przez samego pirata mogłem obszar poszukiwań ograniczyć do mniej więcej takiego, jak zaznaczyłem na mapie i zdjęciach satelitarnych, oczywiście wyblurowanych. Z taką wiedzą mogłem już wsiąść do samochodu i rozpocząć namiar. Jechałem sam, bez operatora, więc realnie korzystałem jedynie z odbiornika w samochodzie, aby wiedzieć, czy stacja ciągle nadaje, oraz detektora pola, za który posłużył mi najprostszy Baofeng, taki z możliwością odsłuchu pasma broadcastowego, z wykręconą anteną. Gdybym namierzał silniejszy nadajnik, zastosowałbym dodatkowo tłumik sygnału lub nawet terminator wkręcony w gniazdo antenowe. W przypadku namierzanej stacji pozostawiłem po prostu puste gniazdo antenowe, aby odbiornik wykrył pole z większej odległości, co pozwoliło mi na zorientowanie się, że jestem blisko nadajnika nieco wcześniej, niż powinno się to zdarzyć w, przy profesjonalnym namiarze. Zabrałem także inny sprzęt, aby dokonać pomiarów użytych później w materiale. Miałem ze sobą aparat, kamerę, G P S, tracker A P R S z nadajnikiem, odbiornik S D R podłączony do komputera z włączonym oprogramowaniem S D R Sharp oraz przenośny analizator widma. Tak wyposażony dojechałem we wcześniej wyznaczony obszar poszukiwań i zacząłem jeździć po całym dostępnym w nim dla samochodu terenie. Gdybym jechał z operatorem, tak jak to się robi profesjonalnie, mógłby on na bieżąco analizować poziom sygnału, co zdecydowanie przyspieszyłoby namiar nawet bez zastosowania kierunkowej anteny odbiorczej. Będąc samemu, zapis z S D R mogłem jedynie przeanalizować, obserwując poziom sygnału powiązany z lokalizacją przy późniejszej analizie, co byłoby pomocne, gdybym po samodzielnym przejeździe nie odnalazł szukanego nadajnika. W istocie był taki moment, w którym detektor pola jeszcze milczał. S D R zarejestrował podwyższony sygnał, co dałoby operatorowi możliwość zwrócenia mi na to uwagi i przyspieszyć cały proces poszukiwania. Na S D R-ze widzieliście przed chwilą takie niezauważone przeze mnie podwyższenie poziomu sygnału, który mógł właśnie dostrzec operator. Ja tego nie widziałem, więc pojechałem dalej. Nadajnik oczywiście namierzyłem, gdy przejeżdżałem znacznie bliżej niego. Zareagował wówczas detektor pola. Zaraz będziecie zresztą mogli zobaczyć ten moment na S D R-ze. Nadajnik miałem więc już namierzony, wystarczyło rozglądnąć się i poszukać anteny. Zrobiłem dokumentację zdjęciową, ale niestety mogę Wam ją pokazać tylko w taki sposób, no może poza tymi dwoma, które nie zdradzają kontekstu. W każdym razie te o lepszej jakości mam u siebie.
Wykonałem też kilka pomiarów za pomocą przenośnego analizatora widma. Tu macie akurat zmierzoną modulację. Tego dnia nie działał mu R D S, więc idzie tylko stereo, także jest troszkę węższa. Niestety nie mogłem synchronizować tego z dźwiękiem, bo leciała muzyka i algorytmy YouTube'a by ten materiał zlinczowały. Nie wiem, czy materiał się podobał, ale może dzięki niemu weźmiecie sporą poprawkę, słysząc legendy na temat tego, co robić, by nie dać się namierzyć. Profesjonalne służby namierzą Was migiem. Zwróćcie uwagę na to, że ja dokonałem skutecznego namiaru pirackiej stacji radiowej w niecałą godzinę, praktycznie bez żadnego specjalistycznego sprzętu. Ten, który zabrałem, ani nie jest profesjonalny, a w dodatku służył w większości do nakręcania materiału do tego odcinka, a nie samego namiaru, którego dokonałem za pomocą prymitywnego detektora pola i samochodu, którym poruszałem się po terenie. Mam nadzieję, że mój materiał nikogo nie urazi, a będący bohaterem odcinka pirat nie poczuje się niekomfortowo. Tego bym bardzo nie chciał. Piratów radiowych doceniam, wspieram, szanuję, sam jestem jednym z nich i nie zrobiłbym nic, co mogłoby zaszkodzić temu środowisku.
Teraz odcinek od siedemnastej do osiemnastej.
Jeśli odcinek się podobał, dajcie łapkę w górę, jak się nie podobał, dajcie łapkę w dół, a wszystkich tak czy inaczej zapraszam do subskrypcji i do włączenia powiadomień, żeby nie przegapić kolejnych odcinków.